Nie, najwidoczniej. <laughs> Drzwi są otwarte. Musimy udać się teraz z tym teleportem. Oh. Okej. Dwa serca ciemności, bardzo dobrze. O. W tym sekrecie, w tej katedrze znajdziemy ich o wiele więcej. To jest zawsze dobre. Idziemy dalej. Hmm. Zobaczmy. Najpierw chciałbym ich wyssać z krwi, ponieważ ich jest ich dużo. O, jeszcze tego się złapię. Okej. Mniam. Mamy kolejny kamyk. To główne wejście prowadzi od razu do walki z Lady Azimut, co na razie nie chcę robić. Znaczy, czego nie chcę na razie robić. My na razie idziemy tutaj. Mm. Rany. To jest naprawdę głupie. Kain mógłby trochę się przyłożyć do rzucania. Nie wiem, nożami na przykład. W młodości oczywiście. Wtedy może by sprawnie i wychodziło mu ciskanie różnorakiego rodzaju pocisków. Jeps. Zwiałem, okej. Następny demon. Ale bydlaki wielkie. Co ty robisz? Jesteś bezużyteczny. Wow. A, jeszcze ciekawa rzecz. Duchy, demony. Z... Najpierw swoimi uderzeniami wyssają energię magiczną Kaina. Dobra, idziemy do tego sekretu. Najpierw zapis.
No, nie jest taki trudny do odnalezienia, po prostu widzieliście, drzwi były całkiem widoczne. No, dźwięk sekretu, tak jest. A my jesteśmy w katakumbach pod katedrą Avernus. Tajemniczy symbol. Jakiś fragment księgi lub strony. I dużo przedmiotów. Ogólnie całkiem niezłe miejsce na odnowienie zapasów. O, zobaczcie na to. O tak. Od razu lepiej się czuję, mając pod ręką trzydzieści pięć serc ciemności. <laughs> Haha. U, trzydzieści sześć. Miło. trzydzieści sześć serc ciemności. No tak. To oczywiście same przedmioty nie są sekretem. Sekretem jest to. Ta tajemnicza postać na posadzce. No, zbliżmy się tutaj.
And Hash'ak'gik spoke unto the world, and all who heard trembled. Bring me your firstborn, and shed their blood upon the altar of the world, so that I may take nourishment from them. Do this without question, or suffer my wrath for eternity. And its will was done.
Okej. To jest mauzoleum Hash'ak'gika. No cóż, nie dowiemy się o tej postaci więcej dopiero pod koniec gry. Ta książka zawiera jakoś, nie wiem, polecenie Hash'ak'gika, które wy-, wydał swoim wyznawcom, tak przynajmniej myślę, by upuścić krwi pierwszego dziecka na swój posąg chyba, coś w tym guście. No, najwidoczniej jakieś barbarzyńskie rytuały. Całkiem wolno idziemy. Cóż, naprawdę nie mam pomysłu, jak, jak w ogóle czym z-, nagrywać i w ogóle czemu mi Fraps spowalnia emulator. Nie mam zielonego pojęcia. Szkoda, ponieważ chciałem zrobić także Metal Slugi. Krót-, krótkie bardzo zagrajmy. Z tych wszystkich czterech czy pięciu serii. No ale to spowolnienie skutecznie mi to uniemożliwia. No dobrze, teraz idziemy... Au! A może je-, jeszcze nie to.
Chodź tutaj. No dobra, zadowolę się krwią z dwóch. Jam, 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 jam. No dobra. Idziemy po ostatni miecz w tej grze. Punkt zapisu. Nuda. Tak jest. Idziemy po Soul Reaver. Czyli pożeracz dusz. Najpierw weźmy fiolkę. Standardowo. Tak jest. Droga do Soul Reavera jest długaśna. To nie wszystko, ponieważ jak widzicie teleporty dzielą ją na części, ale jest bardzo długa i momentami irytująca, ponieważ yy, jest wypełniona tymi sztucznymi rycerzami Malaka. Po niektórych schodach wspinamy się wolniej oraz nie widzimy, skąd wylatują strzały. Pamiętam, kiedy miałem wersję pecetową, wtedy te miejsca, nie wiem czy z rozmysłem, ale były jakoś zaznaczone, czy widoczne. No niestety tutaj tak nie jest. I widzimy tylko śmigające strzały, które naprawdę czasami ciężko wypatrzeć. Poza tym po tych schodach zjeżdżamy w dół. Jeśli nie idziemy do przodu, no tych rycerzy już łatwiej nieco zabijać. Raptem trzy ciosy ognistego miecza, ale jeśli pozwolicie im się uderzyć, wtedy, no cóż, zadają niezłe obrażenia. Na szczęście lód w tym przypadku jest nam bardzo pomocny, ponieważ umożliwia szybsze poruszanie się i uniknięcie tych strzał. Do góry, Kain. Ha, odkryłem niezłą zaletę tego spowolnienia, przynajmniej nie wkurza mnie, ponieważ bez, bez nagrywania wszystko idzie szybciej. Kain szybciej porusza się, a te schodki go spowalniają. A teraz nawet nie czuję różnicy. <laughs> Okej, na razie. Jeszcze jedna fiolka. Tak, w tej lokacji można ich zdobyć całkiem sporo. Auć, auć. Tak, nie wie czemu. Dostajemy obrażenia od strzał, które przelatują obok nas.
Kolejna część? Juhu! <laughs> Jaka długaśna. No cóż, yy, najpierw idziemy w lewo, ponieważ tam czeka nas kolejna fiolka z krwią. No. Walcz jak mężczyzna! Czy jako sztuczny, nie wiem, sztuczny rycerz. Nie sądzę, by w świecie nosgoth znali cyborgi. Auć. Au. No, a może jakoś widać te miejsca. No, raczej to błąd gry. Chociaż może, nie wiem. Tak, cała taka długa droga po jedną maleńką fiolkę. Ale oczywiście opłaca się je zbierać. Au. Au. Au.